Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku kanału YouTube'owym Zarządzanie marketingiem w prosty sposób. A tematem dzisiejszego odcinka będzie temat komunikacji. Dlaczego firmy tak źle komunikują się na rynku i dlaczego wygląda to w sposób byle jaki? Zatem, moi drodzy, dlaczego temat komunikacji jest tak ważny? Partnerem odcinka jest grupa strategiczna Firmowe Rewolucje, lider w dostarczaniu marketingu strategicznego w Polsce. Firmy komunikują się ze swoimi klientami z prostego powodu. Po to, aby mogły dotrzeć do nich ze swoim komunikatem co do oferty, jaką realizują dla swojej grupy docelowej. Zatem temat komunikacji jest szalenie istotny, bo firmy powinny zostać zrozumiane przez swoją grupę docelową i powinny zostać zrozumiane językiem, który powinien w jasny i w prosty sposób docierać pod kątem rozwiązania problemów, pod kątem wyszczególnienia właściwych, istotnych, funkcjonalnych rozwiązań danego produktu oraz tego, w jaki sposób ten produkt będzie mógł rozwiązać problemy swoich użytkowników. Zatem na rynku firmy komunikują się bardzo nieprecyzyjnie i tu możemy podać przykład wielu klientów, którzy dołączali do nas, do grupy strategicznej Firmowe Rewolucje, realizując działania marketingowe, łącząc z kilkoma agencjami. Na podstawie współpracy z kilkoma agencjami powstawał tak zwany rozjazd spójności komunikacyjnej, bo każda firma realizowała swoje przedsięwzięcia, nie synchronizując, nie tworząc pewnego rodzaju unikatowości, pewnego rodzaju też spójnej komunikacji z innymi agencjami, bo rzadko która firma posiada ustrukturyzowaną komunikację zapisaną w formie dokumentu i upublicznianą organizacjom, które pracują na rzecz rozwoju danej firmy. Dlatego ważne jest, aby firmy zrozumiały, że ten problem rzeczywiście dociera praktycznie do 98% organizacji, dotyka blisko 98% organizacji ze względu na niską jakość komunikacji. Zatem dlaczego ta komunikacja jest byle jaka? Podam Wam kilka przykładów. Byle jaka, oczywiście jest to uproszczenie, natomiast wskazuje ona na to, że komunikacja powinna być realizowana w sposób jakościowy, powinna być realizowana w sposób przemyślany, przede wszystkim na zasadzie metodologii marketingowych, czyli w jaki sposób ta komunikacja powinna wyglądać. Partnerem odcinka jest grupa strategiczna Firmowe Rewolucje, lider w dostarczaniu marketingu strategicznego w Polsce. W tej chwili warto powiedzieć sobie o no właśnie tej byle jakiej komunikacji. Czym jest ta byle jaka komunikacja? Byle jaka komunikacja to komunikacja, która jest niespójna. To komunikacja o tak zwanej niskiej jakości, czyli komunikaty, które są tworzone do grupy docelowej, one przybierają najczęściej formę niesprecyzowanej. Na czym to polega? Polega to na tym, że pierwszy element tworzenia takiej byle jakiej komunikacji to jest komunikacja chaotyczna, czyli wpływa ona na komunikaty, które są tworzone w sposób nieprzemyślany, przede wszystkim bez żadnej strategii, bez żadnych fraz, bez żadnych elementów, które mają wyróżniać konkretne frazy danej marki. To przede wszystkim elementy, które mogą też wpływać na niezrozumienie danej marki, na zamieszanie, zamiast korzyści będą wprowadzały elementy destrukcyjne. Drugi element to komunikacja ad hoc, czyli taka przypadkowa, która będzie odnosiła się do podejmowanych działań bez przygotowania, bez zaplanowania, bez elementów szczególnych, czyli taka, gdzie przychodzi pani Zosia, która zajmuje się sprawami księgowymi w organizacji i pan prezes nakazał przygotowanie 4 postów, żeby po prostu media społecznościowe dla danej firmy żyły. W tym momencie pani Kasia zastanowiła się, że napisze o pracownikach w naszej organizacji, napisze, że firma się rozwija, napisze, że firma zdobywa kolejne rynki i dzięki temu jesteśmy świetni i najlepsi. Natomiast chodzi w tym momencie o to, żeby komunikacja, która ma za zadanie budować rozpoznawalność marki, powinna zostać przygotowana w należyty sposób. Trzeci element takiej byle jakiej komunikacji to przede wszystkim komunikacja taka reaktywna, czyli jest ona ukierunkowana na działania reaktywne, które powstały w danej chwili, w danym momencie. Ona jest ukierunkowana na emocje, czyli najczęściej powstaje z jakiegoś problemu, najczęściej z negatywnego komentarza i w tym momencie zaczynamy komunikować właściwe zachowania, które nie mają ram działań marketingowych, które też nie wskazują na takie aspekty budowania marki jakościowej, a przede wszystkim marki na bazie działań marketingu strategicznego. Kolejny element, no to jest bardzo ciekawy, o którym mówię, komunikacja, czyli powoduje to, że osoby, które zajmują się kanałami komunikacyjnymi, mogą to być media społecznościowe, może to być strona internetowa, może to być wizytówka Google, mogą to być inne kanały, jak kanały takie offline'owe, tradycyjne, same kanały komunikacji. To tutaj też dochodzi do licznych uchybień, licznych niespójności, licznych takich reaktywnych zachowań, które będą budować przekaz niewłaściwy, niespójny, byle jak. No i przede wszystkim piąty element to komunikacja nieprzemyślana, czyli w tym momencie brak jakiejkolwiek refleksji, brak jakiegokolwiek pomysłu, niezwiązany z potrzebami i oczekiwaniami, jak i też elementy, które nie będą budować marki. Partnerem odcinka jest grupa strategiczna Firmowe Rewolucje, lider w dostarczaniu marketingu strategicznego w Polsce. Główne powody powstawania byle jakiej komunikacji. Przede wszystkim zwróć uwagę, że komunikacja powstaje na podstawie pewnych rozwiązań, na podstawie pewnych treści, na podstawie pewnych wartości, na podstawie pewnych praw. I tutaj dochodzimy do prostego wniosku. Dlaczego powstaje byle jaka komunikacja? Pierwszym takim najistotniejszym powodem to jest brak strategii komunikacji. W grupie strategicznej Firmowe Rewolucje, gdy spotykamy się z wieloma klientami każdego tygodnia, miesiąca, czy też nawet każdego dnia, dochodzimy do wniosku, że przedsiębiorcy, właściciele firm, prezesi, dyrektorzy pomijają aspekt budowania takich fundamentów w postaci strategii komunikacji. I tutaj dochodzimy do wniosku, jeżeli firmy nie posiadają ustrukturyzowanej strategii, to bardzo często powstaje dysonans komunikacyjny. Różne grupy docelowe, bo najczęściej każda organizacja grupy docelowe powinna komunikować się z poszczególnymi grupami docelowymi we właściwy sposób. I tutaj już na tym etapie powstaje podstawowy dysonans, bo w momencie, gdy organizacje zaczynają budować sobie jedną koncepcję komunikacyjną, to najczęściej ona jest taka sama dla tych dla różnych grup docelowych. I ten fakt wskazuje na to, że organizacja nie posiada takiego elastycznego dopasowania, nie posiada takiego timingu i nie potrafi przechodzić pomiędzy grupami docelowymi, aby zmieniać swój język komunikacyjny. Często są to różne grupy docelowe. Często są to grupy docelowe, które bazują na zasadzie klienta indywidualnego. Kolejna grupa to klient biznesowy, a kolejna grupa inny klient o zupełnie innej formie wieku, innych zachowań, innych przyzwyczajeń, jak i też formach działania. Zatem brak strategii komunikacji to jest pierwszy, główny i najważniejszy czynnik, który wskazuje na to, że firma funkcjonuje na zasadzie byle jakiej komunikacji. Drugi element to jest posiadanie strategii komunikacji, ale nie właściwe szkolenia pracowników. I tutaj już dochodzimy do takich wniosków, że ci pracownicy, którzy mają kontakt z klientem, nie stosują żadnych wytycznych. Na podstawie tego powstaje forma przypadkowej komunikacji, czyli w zależności od wyszkolenia, od wykształcenia danego pracownika powstaje rodzaj komunikacji. Czy jest to dobre, czy nie, oceń sam, bo wyciągając wniosek z poprzednich punktów, które Tobie wskazywałem, już widzisz, że niewłaściwa komunikacja tworzona jest bez właściwej struktury. Trzeci element, niedocenianie roli feedbacku od klientów. W naszej grupie strategicznej Firmowe Rewolucje, bardzo cenimy sobie informację płynącą z zewnątrz, czyli od grupy klientów uzyskujemy informacje, bo wiemy, w jaki sposób możemy dostosować ofertę, aby ona była uszyta na miarę. No właśnie, dzisiaj klienci potrzebują uzyskać po pierwsze kompleksową usługę, potrzebują uzyskać bezpieczeństwo w tej obsłudze kompleksowej, czyli jeżeli zaczniesz przygotować właściwe komunikaty, które będą ukierunkowane na w pierwszej kolejności pozyskanie klienta, w drugiej kolejności zapewnienie mu bezpieczeństwa, to taki klient będzie wypowiadać się tylko w samych superlatywach o współpracy z Tobą i dzięki temu doprowadzisz do sytuacji takiej, że on stanie się Twoim ambasadorem, zacznie polecać Twoje usługi, zacznie polecać Twoje produkty i dzięki temu będziesz mógł zdobywać kolejne rynki, bądź też zwiększać udziały w tych rynkach, w których obecnie funkcjonujesz. Czwarty element powstawania byle jakiej komunikacji to przede wszystkim zbyt duże skupianie się na technikach sprzedażowych, na samej sprzedaży, zamiast na relacjach z klientem.
Tego typu zachowania, one mają na celu powstania wrażenia, które jasno określa, kurde, oni są sprzedażowi. Oni tylko i wyłącznie chcą pozyskiwać klientów, chcą robić siano, natomiast w centrum uwagi nie widzę tu klienta. Więc zobacz, już tego typu podejście jasno wskazuje na komunikację taką niewerbalną, a komunikację postępowania, bo musisz wiedzieć, że są różne komunikacje, nie tylko komunikacje werbalne, ale również komunikacje wizerunkowe, czyli w tym momencie jakie grafiki stosujesz, to też jest forma komunikacji, w jaki sposób zachowują się twoi przedstawiciele handlowi, czy oni właściwy dress code przychodzą, czyli budują komunikację, jak i samo wrażenie firmy w sposób profesjonalny, czy też inny. To wszystko ma wpływ na to, żeby budować komunikację wartościową, pełnoprawną, jakościową. To są elementy, na które należy zwrócić uwagę. No i przede wszystkim piąty element powodów takiej byle jakiej komunikacji to niedostosowanie języka i formy do grupy odbiorczej. Czyli zobacz, większość osób, które chciałoby słyszeć informacje dotyczące Twojego produktu, one uzyskują totalnie niespójną informację. Podam Wam przykład. Zatrudniłem jakiś czas temu osobę do call center. W moim odczuciu wyszkoliłem tą osobę i wskazałem kilka kluczowych informacji, które należy przekazywać klientowi przed przedstawieniem oferty. I na tym polu doszło już do pewnej niespójności, bo ta osoba zaczęła komunikować w zupełnie innym stylu, zaczęła komunikować w zupełnie inne informacje, które znajdujemy, czy to na stronie internetowej, w mediach społecznościowych, czy w innych nośnikach, gdzie takie informacje można uzyskać. Z drugiej strony była to na tyle osoba elokwentna, że stosowanie bardzo takiego specjalistycznego języka, ale nie marketingowego, zaznaczam, doprowadziło do tego, że klienci po pierwsze uzyskiwali niespójność merytoryczną, komunikacyjną, jak i też brak wspólnej wizji budowania zaufania do danej organizacji. Więc jakie są skutki takiej niespójnej komunikacji? To przede wszystkim Nastąpi utrata zaufania. Klienci zaprzestaną od Ciebie kupować produkty. Nie rób tego. Przygotuj się do właściwej projekcji komunikacyjnej. Zaprojektuj, w jaki sposób Twoja grupa docelowa chce komunikować się z Tobą. Spadki sprzedaży będzie odczuwała cała Twoja organizacja, cała Twoja firma. Więc wiesz, że jeżeli słabo poprowadzisz komunikację do grup docelowych, efektem będzie utrata zaufania, utrata sprzedaży, jak i też szereg negatywnych opinii, które pojawią się, czy to na wizytówce Google, czy też w mediach społecznościowych, czy w innych kanałach, które jasno wskazują na temat opinii o Tobie. Partnerem odcinka jest grupa strategiczna Firmowe Rewolucje, lider w dostarczaniu marketingu strategicznego w Polsce. Na koniec, w jaki sposób firmy powinny poprawić komunikację? Przede wszystkim firmy powinny zbudować strategię komunikacji dla marki, tak jak my w grupie strategicznej Firmowe Rewolucje budujemy takie komunikacje dla firm, które zgłaszają się do nas. Taka komunikacja powinna zawierać przede wszystkim style języka, jakie mają być używane do poszczególnych grup docelowych. Jeżeli firma ma kilka grup docelowych, style języka powinny być różne. Nie może być jeden styl języka do różnych grup docelowych. Kolejny element to firmy powinny wskazywać tak zwany USP, czyli to, w jaki sposób chcemy wyróżniać się na tle konkurencji i to we właściwy sposób zacząć komunikować. W taki sposób możemy tylko i wyłącznie uzyskiwać przewagę na rynku. Kolejny element to są aspekty tak zwanych fraz kluczowych, które mają wyróżniać naszą markę na tle naszej konkurencji. Czyli oprócz takiej analizy konkurencji, oprócz zbudowania jakby argumentów na bazie słów kluczowych, na bazie przewag rynkowych, budujemy również szereg informacji niezbędnych do konstruowania takiego komunikatu marketingowego, takiej komunikacji dla klienta. Bierzemy pod uwagę każdy aspekt. Projektujemy również hasztagi, czyli takie elementy wyróżniające nas, jak i też pozwalające wyszukiwać naszą markę spośród licznych materiałów dostępnych w internecie. Zatem jeżeli myślisz o jakościowej komunikacji, to przeanalizuj sobie dokładnie ten odcinek, bo tutaj rozwiewamy wątpliwości co do tworzenia komunikatu, do budowania właściwej komunikacji, do wykorzystywania kluczowych elementów, jak chociażby USP. O tych kluczowych elementach USP, style komunikacyjne ja mówię też w innych odcinkach, zatem przeanalizuj sobie mój kanał na YouTubie i wróć do odcinków, które już we właściwy sposób są ukierunkowane na tworzenie tych treści. Natomiast jeżeli ten odcinek jest dla Ciebie wartością, zasubskrybuj ten kanał i powiedz znajomym, że coś takiego istnieje, bo być może pozwoli rozwijać szybciej firmy Tobie, Twoim znajomym, jak i też Twojej grupie docelowej. Wszystkiego dobrego, dziękuję za uwagę, do usłyszenia i do zobaczenia.